Jeżeli zastanawiałeś się nad tym, czy istnieje materiał do drukowania, który niemalże jest neutralny zapachowo, świetnie się drukuje dzięki glikolowi w strukturze, ma bardzo dobrą przyczepność warstw, co stawia go na tyle wysoko, że bez obaw posłuży jako materiał budulcowy wymagających elementów, które mogą znosić dość duże obciążenia mechaniczne oraz termiczne, nawet do 80 stopni Celsjusza. Posiada niski skurcz, co pozwoli bardzo wiernie oddać wszystkie wymiary projektowanego elementu, ma dobrą odporność na wodę, wilgoć, to koniecznie zainteresuj się filamentem PETG, czyli politereftalanem etylenu z dodatkiem glikolu. Ma on oczywiście swoje wady, jak nitkowanie, czyli po druku zostanie dość dużo nitek filamentu, które trzeba mechanicznie usunąć. Nie zrobisz małych, szczegółowych wydruków jak w PLA, no i raczej nie licz na łatwość w usuwaniu podpór, które i tak kiepsko się drukują, czyli zostaniesz poniekąd zmuszony do uproszczenia projektowanego modelu. Jednak jeżeli nie pokonają Cię powyższe wady i jesteś bardziej zorientowany na funkcję niż wygląd, to gorąco polecam ten filament.